Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny odcinek z gry ARK Survival Evolved. Kontynuujemy naszą serię, kolejny odcinek. Mam nadzieję, że seria dalej podoba wam się, dalej oglądacie odcinki z, powiedzmy, przyjemnością. Oczywiście z góry chciałem oczywiście powitać wszystkich nowych widzów, którzy zaczynają dopiero oglądać serial, albo nadrabiają, albo nie wiem, cokolwiek jeszcze. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, dzięki za to, że jesteście, że piszecie, że komentujecie, że lajkujecie i dziękuję. A przechodząc już do odcinka, to dlaczego jestem w porcie? Bo zazwyczaj nie zaczynamy tutaj tylko właśnie przy moim domku na windzie. Otóż dlatego, że w środku jest coś, co jest, powiedzmy, coś, co czeka na was, ale niestety nie zobaczycie tego w tym odcinku, ponieważ to wymaga jeszcze drobnego dopracowania, potrzebuje troszkę metalu, gdzie udam się pewnie po metal po tym odcinku, żeby troszkę go zdobyć, troszkę go przerobić i tutaj dokończyć to wszystko, więc zobaczycie to dopiero w kolejnym odcinku, ale myślę, że będziecie zadowoleni. Myślę, że jednak będziecie zadowoleni, bo na ten odcinek również czekaliście, bo go sobie zapowiadaliśmy. Nie zdziwcie się, jeśli będę sobie w trakcie zmieniał gammę, ponieważ tutaj niestety w nocy jest troszkę przyciemno, a nie chciałem tutaj wam dawać od razu ciemnego jakiegoś ekranu. I teraz tak, pamiętacie odcinek, gdzie pływaliśmy sobie megalodonem, gdzie byliśmy sobie po mozazaura, który tam sobie siedzi. No i oczywiście pytałem się was o nazwę spokojnie, ja pamiętam o tym, i ja nazywam te dinozaury, więc w tym momencie były dwie propozycje na megalodona. Po pierwsze Bruce, podobno tak nazywał się rekin ze szczęk, czy to prawda? Nie wnikam. Ale jeszcze większą popularność miał komentarz z nazwą, żeby po prostu megalodona nazwać Szczęki, więc tak go po prostu nazwę. Niestety, jak dobrze wiecie, będą to szczeki, nie szczęki, bo nie ma polskich znaków niestety w grze, więc on sobie tutaj będzie. No i polecimy jeszcze sobie od razu do Mozazaura, który siedzi sobie tutaj. I na Mozazaura były dwie propozycje. Były, powiedzmy, no najbardziej lajkowane to była właśnie Nessie i było to Nautilus. Pozdro dla kumatych tak w ogóle swoją drogą. O, jestem w Mozazaurze, to nie to planowałem. Equip a saddle to ride it. No tak, no tak. A, ale mogę zawsze wejść sobie najpierw na tego. O. I teraz na niego zeskoczyć. Jest to jakaś myśl. I teraz tak, niestety Nessie już mamy, stety, niestety, więc Nessie sobie zostanie tak jak jest, a samego Mozazaura nazwiemy sobie Nautilus. Change name. Nautilus. Troszkę mi to oczywiście nie pasuje do tej konwencji, że jest to ona i troszkę się zastanawiałem, czy rzeczywiście tak ją nazwać, ale wymyśliłem, że skoro nie było innych komentarzy lepszych, powiedzmy, proponujących jakieś lepsze imię, no to na razie to tak zostawimy, ewentualnie kiedy złapię sobie kiedyś może mozazaura faceta, to po prostu pozmieniamy sobie te nazwy. I chciałbym jeszcze zobaczyć przede wszystkim, o dobrze, tutaj są jakieś narkotyki, są jakieś mięsa, kompletnie o tym nie pamiętałem, a właśnie liczyłem na to, że jakieś mięso tu będzie. Zepsutego? To nie za bardzo, baron narkotykowy wraca do łask. Dobrze, tutaj na górę to chciałem. Ile ty zdrowia dostaniesz? 800, dosyć spora liczba, dobrze, nie narzekamy. Nie, to mięso będzie mi jeszcze potrzebne, więc je sobie wezmę. Będę sobie niedługo robił narkotyki, więc wow. Będzie grubo, będzie grubo. No i jeszcze ostatnia rzecz w sumie na taki początek, powiedzmy, którą, no, można powiedzieć, że lekko zaniedbałem, można tak powiedzieć, ale nie do końca, spokojnie. Tylko musimy się niestety przejść po troszkę drewna, bo niestety nie posiadam go w tej chwili, a muszę troszkę go narąbać, tak w okolicy 50-60 sztuk z tego, co ogarnąłem. No, mamy małpkę. Niestety do małpki nie chcę podchodzić, bo małpka się zaraz na mnie rzuci. Nie lubimy małpek. No i tak. Tutaj mamy jakieś drzewka. Mam nadzieję, że szybko pójdzie z tym drewnem. Dalej mam oczywiście drewnianą tarczę. Właściwie to może od razu uzbieram na naprawę jej. Czy ja mogę cię naprawić w ekwipunku? Oto jest moje pytanie. Mogę. A to dobrze. To jest ten plus drewnianej tarczy, że mogę ją sobie w ekwipunku naprawić, nie muszę nosić metalu. Dobrze. Trochę drewna, niestety nie mam nic przyspieszonego, jeśli chodzi o zdobywanie drewna, więc to drewno idzie no w takich, czasami bym powiedział, śmiesznych ilościach, tak jak chociażby przed chwilą 4. 4 to nie jest duża ilość drewna i jakaś taka, która by mnie bardzo zadowalała, ale trudno. I to myślę będzie ostatnie drzewko. Dobra, ile mam tego drewna? 71. Dobra. Na razie będzie tak półoficjalnie, bo niestety nie posiadam w tej chwili przy sobie farby, pędzla, nie chce mi się teraz lecieć, zbierać jagódek, robić tego i tak dalej, więc zrobimy to po prostu po mojemu. Więc tak, wchodzimy tu. Use item. Dobra, mamy billboard i możemy oczywiście na nim pisać. I chcieliście, żeby oczywiście najbardziej lajkowany komentarz. Zawsze mówię, że najbardziej lajkowane komentarze nie musicie pisać swoich. Oczywiście możecie napisać im swoje nie wiem, jedną propozycję, dwie propozycje, trzy, ale jeśli podoba wam się propozycja kogoś innego, kto również napisał jakąś fajną, zalajkujcie, bo ja zawsze wrzucam tylko te najbardziej lajkowane. I tutaj najbardziej lajkowaną nazwą był Gdańsk. Więc niech będzie Gdańsk. Na razie ten Gdańsk jest taki, widzicie, taki troszkę mały. Niestety twórcy nie dodali jeszcze opcji powiększania tego, a myślę, że byłaby to bardzo fajna opcja. Więc ja napiszę to sobie po prostu ręcznie, że to będzie Gdańsk, ale potrzebuję do tego farby, którą sobie stworzę po prostu. W momencie, kiedy będę już craftował narkotyki, to już mamy wszystko, a czym w ogóle zajmujemy się w tym odcinku? W tym odcinku lecimy poszukać sobie Anglera, czyli tej nowej rybki z takim, nie wiem jakby to nazwać, świecidełkiem na czole, jeśli mogę tak to określić. Wziąłem sobie oczywiście wszystko, czemu ja to w ogóle tak zmieniam? W ten sposób idzie szybciej. Dobrze, to mamy, to mamy. Megalodon, co ty masz w sobie w ogóle? 4 zepsutego mięsa, to biorę. W ogóle mam... A, 120 tylko, okej. No i zobaczymy, jak to będzie. Z tego, co widziałem, ma to działać na takiej zasadzie, że będziemy o wiele więcej i... No... O wiele więcej i o wiele szybciej byli w stanie coś zauważyć pod wodą. Czy tak rzeczywiście będzie, to nie wiem, co to przyleciało. A to ichtiozaur. Czy on wyleciał? Wyleciał. O, halo, drugi. Będę musiał tutaj sobie popływać tym moim megalodonem. Z tego względu, że no mam troszkę jeszcze tych kibelsów z Dodo i chciałbym je wykorzystać, żeby właśnie te ichtiozaury pooswajać. Żeby nie było aż tak pusto. Tu są koele. A, ja nie muszę się aż tak martwić bardzo o mój tlen. Co prawda chciałbym jakiegoś anglera znaleźć i nie myślę, że będzie to jakieś <laughs> mega łatwe. Bo z tego co wiem, one pływają dosyć... Czy to jest megalodon? Właśnie, miałem tobie jeszcze wrzucić trochę mięsa. Na pewno to ci wrzucę i wrzucę ci połowę tego, o. Bo ty nie masz zbyt dużo tego głodu. Tak, to jest megalodon. A, niestety tak nic nie widać i będę musiał tak pływać. Trudno. Już jeden się tu próbuje na mnie rzucić. Nie wiem, jak ten angler w ogóle wygląda, czy będzie go rzeczywiście łatwo zobaczyć, czy będzie go ciężko zobaczyć. Popływam chwilę i mam nadzieję, że uda się go znaleźć, tak samo jak miałem szczęście w przypadku Kairuku. Co myślę, że może się opłaci, a może się okazać tak, że go na przykład dzisiaj nie znajdziemy. Nie mam naprawdę pojęcia, jak to podziała. To jest megalodonek, którego spróbujemy zabić. Mój oczywiście jest szybszy i mocniejszy, więc powinniśmy podziałać. Trochę mięsa mamy, dobra. Mięso mi się również przyda później. Zobaczycie w ogóle po co i dlaczego. Ale to nie będę wam na razie nic spoilerował, nie chcę wam nic spoilerować. Bo to może być bardzo złe. Coś przede mną pływa. Nie wiem, czy to ichtio, czy to dwa megalodony? To jest megalodon na bank.
Dobrze. Chyba jakiś wyższy poziom leciutko. 10, no. Wow! Ile was tu jeszcze? Dobra, drugi padł i teraz trzeci. Trochę expa przynajmniej wpadnie, no co tam? Nie masz co tak narzekać. No i tego mięsa idzie tu sporo, nie powiem. Dobrze, teraz tak. Tam jest plezjozaur, nie. Nie ma nawet opcji. Nie chcę się z plezjozaurem bić. Dobra, już mi gdzieś zniknął. Mam nadzieję, że zaraz nie wyleci gdzieś spod tekstur, bo raz już mi się tak zdarzyło. Co prawda zabiłem go, bo one tam mają te 35 poziomy i mój megalodon jest dosyć, dosyć mocny jak na nie. No, powiedzmy mocny, wystarczający. No a jednak nie chciałbym z takim walczyć. Ja bym chciał tylko tego Anglera znaleźć i to jest to, na czym mi w tej chwili tylko zależy. Popłynę w lewo, bo z tego co zauważyłem na forum, jak mówiłem, bardzo często korzystam sobie z forum właśnie do Arka, gdzie ludzie bardzo fajnie się wypowiadają, bo od razu idą i sprawdzają wszystkie rzeczy i informacje. Tak, sprawdziłem, że właśnie gdzieś w tych okolicach najczęściej się pojawiają te anglery. Czy jest to prawda, czy nie jest to prawda, to nie wiem. Wow! Nie mam staminy. Nie mam staminy ani trochę. Nie mam staminy ani trochę. Chryste, ile tu tych megalodonów. Oh my god. To jest jakiś żart. Jeszcze jakiś żyje? Nie. Chryste, jakaś porażka. Co to miało być? Nie tak. To jest w megalodonie. Megalodona trzeba nakarmić. Trzeba mu odładować trochę zdrowia. Oczywiście jedząc to mięso możemy odładowywać po 10 HP. Nie wiem, czy wy to wiecie, bo ja czasami to stosuję, ale nie zawsze o wszystkim mówię i to jest może jakiś tam minus. Dajcie znać, jeśli chcecie, żebym wszystko mówił tak strasznie szczegółowo, bo czasami rzeczywiście tak łapię się na tym, że coś robię, po czym mówię, chwila, czy ja w ogóle to kiedykolwiek pokazywałem? No ale no to tak niestety czasem bywa. Dobra, jeszcze sobie pozbieramy te oczywiście megalodonki, bo zależy nam na mięsie, żeby móc sobie oczywiście to odładować. Plus jeszcze do jednej rzeczy, jak mówię, będę potrzebował mięsa. I to myślę, że też mi się przyda. Dobra, kolejne mięsko. I tu jest kolejne mięsko. No. Tylko żebym mógł go tak jakoś normalnie złapać. A, odpłynę kawałek i zawrócę i tyle. To będzie najbardziej efektywny sposób, widzę. Dobra. Prime meat, ok, mamy wszystko. Dobra, lecimy dalej. Poszukać Anglera. Czy się to uda, czy się to nie uda, nie wiem, naprawdę. Spróbuję poszukać może gdzieś właśnie w takich głębszych miejscach, gdzie no teoretycznie on mógłby się wykazać, bo mógłby poświecić.
Tu coś... Nie, to tylko niestety woda. No trudno. Poszukam go, jeśli oczywiście nie znajdę go dosyć szybko, to myślę, że... O! Halo, koniec. Koniec niestety mamy mapy. Też mówiliście, żeby troszkę powiększyć mapę, twórcy mogli, bo no jeśli szukamy teraz jakichś stworzeń wodnych, to jest problem. I po części się na pewno zgodzę, że jest to teraz jakiś problem. Kolejne dwa megalodony. Oczywiście je szybko sobie zjemy, skoro daliśmy sobie radę z tamtymi, to i z tymi sobie damy radę. Bęk. Dobrze. Jeszcze jeden rekinek. Troszkę expa wpadnie, zaraz w ogóle mój megalodon dostanie poziom. O, kolejny megalodon się pojawił. Tak troszkę sporo ich tu przyznam. Dobra. Jeszcze z tego trochę mięsa leci. Widzę, że ogólnie leci ze dwa razy więcej mięsa niż z takich stworzeń na lądzie. Bo jeśli chodzę sobie Rexem ostatnio... O! Jest Angler, dobra. Nic już nie mówię. Kusza. Jest Angler. Ja nie wiem, czy to się będzie starało mnie zaatakować, czy nie. Dlatego muszę sobie za tym troszkę polatać. Nie liczyłem na to, że tak szybko go znajdę. Nie wiem też, jakie to ma obrażenia, a troszkę się tego boję, że to będzie taka troszkę pirania. Fuck! Okej, ucieka. Już dostaję obrażeń sporo, więc boję się trochę, że umrze. Nie chciałbym, żeby umarła. Oj! Oj! Na pewno nie przyjmie więcej niż myślę z 10 strzał, bo to byłoby słabe, jeśli taka mała rybka byłaby w stanie przyjąć aż tak wielką ilość. Ale na razie, no jak widzicie, tych strzał przyjęła sporo. No nie trafiłem sobie. Śpijżeż w końcu. Śpi? Śpi, dobra. To tak, to jest Angler Female na 24 poziomie i to jest chyba albinos. <laughs> Ale mam farta. Jaki fart. Dobra, możemy go sobie pooglądać. Ja jeszcze tylko, dajcie mi chwilkę, sprawdzę jak moja butla tlenowa. W miarę. W miarę, nie najgorzej. No powiem tak, jest ciekawą rybką. Właśnie, 24 poziom, a jakiego statystyki? 900 zdrowia ma ta mała rybka. 900. I 2000 torporu.
Więc to jest jakaś masakra. Wrzucę ci na razie to i właśnie, ja gdzieś na Megalodonie powinienem mieć Prime Meat. Jednak okazało się, że do czegoś się przyda ten Prime Meat. Myślałem, że go nie zużyję, a jednak troszkę. Plus jest taki, że właśnie przez to, że zbudowałem sobie ten mój cały port, to będę mógł go bardzo fajnie wykorzystać pod tym względem, że będę mógł szybko zdobywać sobie Prime Meat. Dlaczego zależy mi na Prime Meacie? Zobaczycie. Oczywiście to zobaczycie. Coś tam się na czerwono chyba wyświetliło. Nie zwróciłem uwagi. Mam nadzieję, że to nic złego. Mam nadzieję, że Giganotosaurus się nie obudził nagle w bazie. Dobra. Jak ten taming? O, to jedzenie troszkę mu powoli schodzi. Nie powiem. Tu jest rybcia, tu jest coś jeszcze. Tlenu zbyt dużo nie mamy niestety, tak żeby sobie używać butli ile byśmy chcieli. Ale jaki fart, albinosa trafiłem tego anglera. Jaki fart. Ja nie jestem pewien, czy my możemy w ogóle na nim pływać, nie pamiętam. Powiem wam szczerze. Na pewno muszę uważać na jego stan unconscious, więc wrzucimy mu te 80 coś narkotysiów. Coś tam wyło w tle. Może mi się wydawało? Może mi się wydawało. Nie chciałbym na pewno tu spotkać plezjozaura, a tym bardziej mozazaura. Płynie do mnie już jakiś rekin. Tak? To do mnie płynie? Nie jestem nawet w sumie pewien. Nie, to nie do mnie płynie, dobra. To nie jest źle na razie. Na razie. Dobra, jak z tym jedzeniem? Zaraz powinno się załadować pierwsze. Ja przypominam, że mam taming razy 3, ale nie wiem, jak to będzie to działało. Do mnie płyną te rekiny. Gincie, nie zjecie mojego anglera. To jest jedna z rybek, które szybciej znalazłem, więc nie ma w ogóle opcji. Gincie. Czy coś tu jeszcze pływa? Nie chcę stawać zaraz obok niego, bo boję się, że niestety to nie podziała w ten sposób, w jaki bym chciał, a podziała w raczej ten negatywny. O! Wystarczyło. You have tamed an angler. No tak, no w sumie ile taka ryba może się oswajać. Standardowo nazwa zostaje dla was, przypominam, jest to ona. I można ją bardzo ładnie nazwać. Gdzie ona jest? Tu jest. Right, dobrze, czyli nie potrzebuję tego. Teraz tak, nie podążaj za mną. Bądź pasywna. Musisz sobie doładować zdrowia. Dobrze, ja ci pomogę w tym. Troszkę tylko najpierw muszę pójść po moje szczęki. Dobra, dawaj 20. Nie, w sumie to wezmę 40 mięsa, bo on ma 900 zdrowia, dobra.
Dobrze, i teraz tak. Mięso tu, mięso tam. Poużywamy sobie troszkę, żeby odładować to zdrowie oczywiście. Jakby co po prostu. Dobra. Narkotyki zabieram, bo potem zapomnę na bank ich zabrać. No i wsiadamy. Wygląda no ciekawie, bym powiedział. Czemu mi tak miga ekran? Coś jest nie tak? Butla mi się kończy? Nie wiem. Ja nie wiem, to ja się męczę? Nie, to ryba jest zmęczona, dobra. Rozumiem. No jest to nadzwyczaj szybkie. Nie spodziewałem się, że będzie to aż takie szybkie. Możemy sobie to zobaczyć w ten sposób. No okej, jest no na pewno dosyć ciekawe. Co dalej? Z pierwszej osoby. Wygląda też dosyć ciekawie. Ja wiem, co by mogłoby was zainteresować, jeśli bym zdjął sobie maskę. Bo teraz z pierwszej osoby widzę w ten sposób i może byłoby jakoś jaśniej. Atakuję to widzę sobie normalnie. Prawym przyciskiem chyba nie robi się nic. Niestety nie jestem w stanie sprawdzić, chyba że gammę zmienię normalną. Nie, nie jestem w stanie stwierdzić, czy to rzeczywiście świeci, czy to nie świeci. Bo na razie ciężko wyczuć. Nie jestem nawet pewien, czy to działa na razie, to świecenie. No ale jest fajną rybką. To na pewno jest fajne, to się ceni tutaj. To jest nasz angler. Proszę bardzo. Albinos Angler. Fart po prostu niesamowity. Bierzemy szczęki i wracamy sobie do naszej bazy. Nie chcemy tutaj zbyt dużo tracić. Myślałem, że to tęcza. Tak spojrzałem, mówię, the fuck? Tęcza w arku? Mówię, co jest? Po chwili zrzut. No tak, cały ja. Rybka się troszkę męczy, ale widzę, że stamina jej się aż tak nie kończy szybko i to jest jakiś tam plus. To mi się podoba. Dobra, w którym my miejscu jesteśmy? A, kawałek tylko mamy. Wow, jest naprawdę szybciutka i jest cała biała. Po prostu mistrzostwo. Tylko ten, nie wiem jak to w sumie nazwać profesjonalnie, na pewno ktoś tam z was się zna na tym. Jak nazwać ten cały dzwoneczek z przodu, który świeci? Ale wygląda on też dosyć ciekawie. O, już nie mamy staminy. No ale wygląda to na pewno ładnie. Wygląda to na pewno ładnie. Taka rybcia.
Taka no większa pirania, taka bardzo większa pirania. Nie wiem jak z obrażeniami, bo nie chciałem się dać uderzyć za żadne skarby, bo wiem jak działa pirania. Wiem, że jak pirania zacznie atakować, to po prostu uderza, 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 jest tak w stanie zaspamować atakami, że niestety nie jesteśmy... Au! Halo, proszę mnie nie atakować. Że nie jesteśmy w stanie zbyt wiele zrobić, a jednak nie chciałem tutaj tego testować. Jednak nie lubię testować takich głupich rzeczy, jak właśnie dostawanie obrażeń. Ja mam z tej strony, czy z tamtej strony mam tego port? Bo już nie pamiętam. Gdzie ja w ogóle jestem? To jest mój poprzedni port, dobra, to już wiem. Nie, tak? Nie, to jest mój port. Bo to jest... Z dystansu to wszystko wygląda inaczej. Nie, rybka jest naprawdę fajna i polecam wam do transportu, już teraz widzę, bo mam mnóstwo staminy. I chyba nawet dosyć szybko odładowuję tą staminę. Bardzo szybko odładowuję staminę. Mhm, naprawdę fajne. O! Tu widzimy, że świeci. Halo! Halo, załączyła się lampka. Czemu się na górze załączyła lampka? A czemu przy strukturach się dopiero załączyła? O, widzicie, świeci. Halo! Nioch, nioch, świeci. Świeci lampencja. Co prawda nie wiem jak to działa. Ichtio, idź stąd sobie, proszę cię. Nie wiem jeszcze jak to działa, będę musiał ogarnąć jak to działa. Ale działa dosyć ciekawie, na pewno. Dobra, my sobie wpłyniemy gdzieś tutaj tym anglerem. Myślę, że angler może sobie tutaj wejść, bo on się zmieści. Już przepłynąłem. Chciałbym jakoś tak stanąć tym anglerem, żeby było widać, że on rzeczywiście ma tutaj to coś do świecenia. A nie będzie to chyba takie banalne. Czy ja się zablokowałem? Nie. Dobra. Niech stanie sobie na razie w ten sposób. Chyba że go <laughs> Jaka ryba, jak to wygląda w ogóle. Śmiesznie. Komicznie to wręcz wygląda. Dobra, spróbuję ją uderzyć. A, niestety niewiele to dało. Ona ma 35 poziom już teraz. Wow! On miała 20 któryś. Co ten Ichtio tu chce? Idź stąd. Tylko tak jeszcze. Musimy sobie zostawić, żeby on nie podążał za niczym. Nasz megalodonek. Możemy go tu zaparkować. Dobra.
To jest bardzo przyjemne, dwa ichtiozaury jeszcze tu sobie pływają. Mamy naszego Anglera, który sobie tutaj jest. Albinos po prostu cały czas nie wierzę, jaki fart. Możemy sobie jeszcze wejść oczywiście w Survivor Profile i zobaczyć, co on gdzieś tutaj powinien być. Tu jest Kairuku, którego ostatnio sobie oswoiliśmy. I jeszcze zostało nam co? Tu jest Angler, zaraz obok Piranii, właśnie, no aż mnie to aż tak bardzo nie dziwi. To jest taka, no, lepsza wersja Piranii po prostu. I uwaga, akurat idealnie na koniec odcinka pada. Gratuluję, dziękuję bardzo serdecznie. I też w sumie, jakby nie patrzeć, tutaj zakończymy sobie ten odcinek. Ja czekam oczywiście na wasze propozycje, nazwy dla naszego Anglera. Reszta została nazwana, nie wiem co prawda, czy zamknąłem bramę, nie zamknąłem, więc lecę ją zamknąć sobie. Widzę, że jeszcze mają tu dwa ichtiozaury do oswojenia. To jest na pewno fajne, to jest na pewno jakiś tam plusik, bo stąd one tak szybko nie wypłyną. No i cóż, to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym pokażę wam, tak jak mówiłem, coś, co zrobię sobie w tym zamku. Właściwie dokończę, nie zrobię, bo zrobione jest, ale tak jeszcze nie do końca, niestety. Albo stety. Kto co woli, kto co lubi. Widzę też, że trochę zmienili tekstury, bo dół jest teraz normalnie szary, a góra się zrobiła taka lekko czarna. Nie wiem co prawda czemu, ale jest to dosyć dziwne. Teraz zwróciłem na to uwagę, no okej, nie wnikam. Może kiedyś się dowiem, o co chodziło. Więc nasz port Gdańsk żegna was. Mamy Anglera, mamy Szczęki, mamy Nessie i mamy naszego Nautilusa, czy właśnie naszą Nautilusa. Nie wiem, jak to w sumie odmienić. Dzięki serdeczne, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się ciepło. No i cześć!